Witajcie Tytani w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska. Moi drodzy, jestem po testach beta Diablo 4 i w tym materiale opowiemy sobie o elementach Diablo 4 i o tym, czy warto czekać na pełną premierę, pełną grę. Także generalnie podzieliłem sobie wszystkie aspekty od rzeczy, które mi się najmniej podobały, do tych moich faworytów. Także jest to taka lista właśnie tych elementów i to jest w pełni subiektywne odczucie, jeśli chodzi o właśnie testy Diablo 4, które trwały właśnie w miniony weekend. Także bez przedłużania zaczynajmy. W takim razie na samym początku pora na te rzeczy, które mi się najmniej podobały, które mnie dosłownie w Diablo irytowały i pierwszą rzeczą jest ten tak zwany otwarty świat. Grając w pierwszym akcie, który mieliśmy dostępny w becie, mieliśmy tak naprawdę momentami kompletnie puste, białe przejścia ośnieżone, na których się nic kompletnie nie działo. I to bardzo mnie irytowało, ponieważ jednak potencjał był naprawdę fajny, przy naprawdę fajnej grafice, o której będzie później. Jednak tutaj momentami był bardzo zmarnowany potencjał. Mimo tego otwartego świata mieliśmy mnóstwo małych korytarzy, które były momentami naprawdę puste. Kolejną wadą były mniejsze dungeony, mniejsze wydarzenia, które tak naprawdę nie były ciekawe, nie wprowadzało żadnej głębi, a po prostu mnie tylko irytowało, że wchodziło się do jakiegoś dungeonu mniejszego, do piwnicy, zabijało się grupkę wrogów, wychodziło się, nic kompletnie więcej. Także tak naprawdę przechodzenie przez te lokacje, które były monotonne, nic nie dawało kompletnie i to było naprawdę bardzo słabe, bardzo smutne, bo jednak ta gra próbuje się właśnie szczycić otwartym światem, także miejmy nadzieję, że to będzie lepsze, jeśli chodzi o to. Kolejną rzecz, która naprawdę mi się nie podoba, to jest coś, o czym pomyślałem, zauważyłem dopiero po ogrywaniu, czyli braku progresji. Z racji tego, że mamy właśnie otwarty świat, to mamy również i mamy ten świat otwarty z innymi graczami, to również mamy skalowanie naszych wrogów. A co dojdzie do skalowania wrogów? Właśnie również skalowanie naszych obrażeń, przez co tak naprawdę nie czujemy progresu naszej postaci, przez to tak naprawdę nie wiemy, po co walczymy, nie wiemy, po co zdobywamy nowe itemki, skille. To nie ma sensu, jeśli bijemy się z wrogami, a inni gracze na mniejszych poziomach też się biją tak samo. Więc brak progresji jest naprawdę bardzo słabym elementem Diablo. To mi się też mega nie podoba na dłuższą metę. Jeśli chodzi o rzeczy, które są ok, ale nie ma w nich takiego niesamowitego szału, to jest to przede wszystkim kombat, który jest, myślę, że jest dobry. To jest taka kwintesencja Diablo 4. Kombat jest ok, czuć niektóre ciosy, ale nie wszystkie. Ok, to nie jest nic niesamowitego, ale mimo wszystko nie jest najgorzej, jeśli chodzi o sam kombat. Jeśli chodzi o kombat, to również są przeciwnicy. Mniejsi są strasznie niezapamiętywalni i kompletnie nudni, nieoryginalni. Bossowie są lepsi, ale jeśli kopiujemy wroga na bossa, no to jest według mnie naprawdę bardzo słaby ruch. Umiejętności również są ok, ale tutaj są na bardzo niebezpiecznym balansie, ponieważ one próbują nawiązywać do Diablo 2, ale tak naprawdę mimo wszystko nie mamy tego w pełni otwartego drzewka, mamy pozorne wybory, które kierują się po jednej osi tak naprawdę, więc tutaj jest próba powrotu do Diablo 2, ale nie w pełni. Jeśli chodzi o wizualne aspekty skilli, to jest akurat ładne jak najbardziej. I teraz pora na rzeczy, które mi się naprawdę podobają i na sam początek grafika. Słyszałem sporo komentarzy, że gra jest po prostu za szara. No okej, jeśli faktycznie kierujemy się w grę mroczną, to faktycznie paleta barw będzie mniejsza. Na szczęście ten mrok jest ok i jeśli mamy jakieś fajne oświetlenia w dungeonach, to ta szarość kompletnie znika i gra naprawdę jest prześliczna. Także jeśli chodzi o aspekt wizualny, jest to coś subiektywnego, jeśli chodzi o tą szarość i naprawdę do tego można się przyzwyczaić i według mnie naprawdę jest to spoko. Interfejs jest naprawdę bardzo fajny i po prostu ikonki, wszystkich elementów to naprawdę wygląda bardzo ładnie i po prostu czuć, że gramy w Diablo, jeśli chodzi o interfejs, jeśli chodzi o grafikę i jeśli chodzi o klimat, który również jest naprawdę świetny i jest również jednym z najlepszych właśnie elementów Diablo 4. Także te trzy elementy naprawdę dają nadzieję na aspekt wizualny, że kierujemy się w stronę Diablo 2. Natomiast gameplayowo jest to niepewne generalnie, czy cofamy się do Diablo 2, czy może do Diablo 3, które było średnie, czy może do Immortala, które w ogóle było czymś bardziej MMO. Tutaj jest taki troszeczkę niepewny balans i tutaj są takie wątpliwości, jeśli chodzi o Diablo 4. Jeśli chodzi o moje podsumowanie w skali od 0 do 10, tutaj dałbym takie 6 na 10. Oczekiwałem więcej i nie jest źle, bo grało się przyjemnie, ale na dłuższą metę bałem się, że to nie będzie nic mega tak naprawdę odkrywczego. Miejmy nadzieję, że rzeczy rozkręcą się w miarę i będzie się grało w to jeszcze lepiej na premierę. Także oczywiście do zobaczenia w Diablo 4, też jeśli się uda w otwartą betę i też przy okazji przede wszystkim w premierę w czerwcu na kanale Tytani Polska. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale.